Giorgi, jesteśmy po spotkaniu ze Skrą Częstochowa. Zwycięstwo Górali dzisiaj 1-0. W końcu, w piątej kolejce i widać było, że ta radość w was była ogromna po tym spotkaniu.
Oczywiście ten mecz był najważniejszy dla nas. Pierwsze wygranie. Przed meczem wiemy, będzie ciężki mecz, ale zrobimy wszystko dla 3 punktu. Skra, wiemy, Skra bardzo gra defensywę i najważniejsze było pierwsza połowa strzelać i zrobili ten. I jak powiedział, 3 punkt, mamy 3 punkt i musimy iść dalej, tak trzymać. I następny mecz też będzie najważniejszy dla nas.
Ty dzisiaj wyszedłeś po raz pierwszy w wyjściowej jedenastce, zagrałeś obok Kamila Bilińskiego. Fajnie ta wasza współpraca wyglądała, bo też uzupełnialiście się w pewnych momentach. Jesteś zadowolony z tego swojego dzisiejszego występu?
Jak powiedział, 3 punkty było najważniejsze dla mnie i dla zespołu oczywiście. Dla mojej grania tak, ciężko było, bardzo ciężko było, dlatego długo nie grał w pierwszym składu i jestem szczęśliwy. Po może być 7, 6 miesięcy pierwszy raz grał i ten był ok dla mnie i myślę, że mam nadzieję, że następny mecz będzie ok dla mnie.
Na pewno też byłbyś bardziej zadowolony, gdyby ta sytuacja w 46 minucie zakończyła się bramką, ale tak jak wspomniałeś, przede wszystkim dla ciebie najważniejsze było, żeby grać, bo wiadomo, jak w Płocku ostatnie miesiące twojej przygody wyglądały, więc to na pewno jest najważniejsze. Jeszcze w nawiązaniu do najbliższego spotkania z Puszczą, my, kibice pierwszoligowi, kojarzą Puszczę jako zespół, który na wyjazdach głównie punktuje. Analizowaliście już tego rywala, rozmawialiście na jego temat, czy to jeszcze za wcześnie?
Nie, jeszcze nie, mamy czas dla tego i też ten mecz też będzie najważniejszy dla nas. Ciężki mecz będzie, jak zawsze, po Polsce jest zawsze mecz jest ciężki i gramy w domu i musimy trzymać tak dalej i 3 punkt gramy, musi grać dla 3 punktów.
Super, bardzo ci dziękuję i gratuluję, bo pierwszy wywiad po polsku, bardzo dobrze.
Tak, po polsku. I chcę podziękować ludzi, którzy byli na stadion dzisiaj. Wsparcie jest dla nas najważniejsze i myślę, że razem będziemy mocni, mocny zespół.
Super, bardzo ci dziękuję.